Witam was, Stalowy Kmieciu, mój nowy kamerzysta zatrudniony, yy, David, yy, kurwa Foresia. W dzisiejszym odcinku będziemy tropić yy, gangstę cyganów. Kurwa rudych do tego, nie? Co bigo z głową mieszają, łokciem chleb kroją. Ojebali nam sklep na Mostowej, kurwa. Ja wpadłem, kurwa, na trop, że to te kurwa cygany jebane, kurwa, z Boczkowskiej, kurwa, opierdoliły nam sklep. Kurwa. Trzy zgrzewy wody i kurwa dziesięć wagonów fajek, kurwa. Panowie, wyobrażacie sobie, kurwa, ile to palenia jest? Ile jarania, kurwa? Ja pierdolę. Ale kurwa, ja tu już kogoś zaprosiłem, kurwa, kto będzie nam towarzyszył, nie? Zaprosiłem z samego Wrocławia Barbarę Kwarc, kurwa, Baśkę. Tylko czekam, kurwa, bo się spóźnia. Miała tu wylądować swoim własnym, kurwa, piździolotem, a jej tu, kurwa, jeszcze nie ma. Tak, kurwa, czekamy. Kurwa. Piżdżenie, kurwa. Ja pierdolę.
Czujesz to?
Czuję, kurwa. Czuję, że dzisiaj złapiemy tą gangstę cyganów, kurwa, jebanych z Boczkowskiej, kurwa. A kurwa, rano jak tu byłem z moim kundlem, kurwa, nie?
No.
Poszłem, kurwa, się przejść na pole. To kurwa zauważyłem, jak kurwa dwóch cyganów, kurwa, piździło sadzonki z pola. Czaisz, kurwa?
O te cygany jebane.
Sadzonki. Kurwa. No obczaj, kurwa. Same cygany, kurwa. Kurwa. Tu mam świadka, panowie. Jest tu Dej, jest tu Damian Kubacki, nasz kurwa inżynier, kurwa, od spraw nanotechnologii. No, był razem ze mną, kurwa, nie? Jak żeśmy gonili tych cyganów, kurwa, co sadzonki piździli, kurwa, z pola, nie? Ja pierdolę. No gdzie jest ta Baśka, kurwa? Kurwa.
Czujesz, że ona się spóźnia, Baśka.
Czuję, kurwa. Tu miał, kurwa, kurwa F szesnaście, kurwa, z nią wylądować, raczej powinien, kurwa, lecieć, a ona ze spadochronu, kurwa, skakać, nie? I chuja, kurwa. Godzina, kurwa, za dwadzieścia siódma. A ona, kurwa,
W niedzielę taki piękny dzień.
no, a ona już, kurwa, miała być osiemnasta trzydzieści. Ja pierdolę. Gdzie jest Baśka, kurwa? Oczy Kobry też miał przyjechać, kurwa, na rowerze z Disneylandu, kurwa. Nie ma go. Ja pierdolę. Kurwa. No zobacz, kurwa, obczaj to. Obczaj, kurwa, niebo. Nic nie ma, kurwa.
No, no nie ma, nie ma.
Kurwa. Ja pierdolę. Bo mnie wkurwi zaraz.
Dzwoń do niej.
Kurwa.
Zobacz, kurwa, pizdę. Nie odbiera. Kurwa. Patrz, kurwa. Czujesz to? Ślad cygana, kurwa. Kurwa, ni do dupy, kurwa, ni jakoś tak. Śmierdzi jak cygan, kurwa. Zobacz. Tu musiał być, kurwa, jakieś dziesięć minut temu, musiał się wyjebać, kurwa, nie?
To gonimy go.
Kurwa, ja czuję, że jest, kurwa, na stadionie. Chodź tam.
To idziemy. Masz swoje okulary. Trzymaj.
Kurwa. Chodź tam, będziemy tropić cygan.
Idziemy po cygan.
<laughs> Patrzcie, kurwa. Mamy. Mamy, kurwa. Mamy ślad. To jest, kurwa, tak zwana jucha ruskiego cygana, kurwa. Oni tym, kurwa, plują. Tam są, kurwa. Ja już to czuję. Kurwa, chuj na chuju stanął z łapy cygana.
Sklep nam okradli, nie?
Zobacz, kurwa. Już paczki, kurwa, po fajkach leżą. Kondony, kurwa, leżą. Wszystko, kurwa, leży. Idziemy, musimy ich, kurwa, złapać.